Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swoich uczniów: za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? A oni odpowiedzieli: jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. Jezus zapytał ich: a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Na to Jezus mu rzekł: Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem ciało i krew nie objawiły ci tego, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż i ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, opoka, i na tej opoce zbuduję mój kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Ewangelii Świętej zgładzą nasze grzechy. Ukochani w Chrystusie, <clears throat> obchodzimy dzisiaj uroczystość tych wielkich dwóch apostołów, Piotra i Pawła, różniących się kompletnie wszystkim praktycznie, jeżeli chodzi o ich prywatne życie, jeżeli chodzi o ich osobowości. Ale jednocześnie ludzie, którzy doszli do głębokiego zjednoczenia z Panem i to spowodowało, że potrafili wypełnić zadanie, które Pan Bóg im polecił. I kiedy my popatrzymy na postać Piotra i Pawła, to musimy sobie uświadomić, że oni tak samo jak my w swoim życiu przeżywali te wzniosłe i słabe chwile. Bo kiedy popatrzymy na postać świętego Piotra Apostoła, to przecież no, nie jest on człowiekiem, który realizował swoje powołanie na tych najwyższych tonach, ale pamiętamy sceny, kiedy zdradził Pana, kiedy faktycznie no, nie zachowywał się jako ten, który miał być głową Kościoła. Kiedy popatrzymy na postać świętego Pawła Apostoła również, przecież no, to jest wielki prześladowca Kościoła w jego początkach, a później, kiedy spotyka Pana, to wielkie rzeczy się dokonują i również w jego życiu. I warto, moi drodzy, patrzeć na te dwie osobowości ze względu na to, że my bardzo często, kiedy oceniamy siebie, kiedy my patrzymy na nasze życie, to bardzo mocno ciąży nam przeszłość i bardzo często, kiedy mówimy o sobie, w sensie nawet naszych relacji do Pana Boga, to bardzo często oceniamy to poprzez pryzmat naszej przeszłości. I to jest podstawowy błąd, który my robimy, bo kiedy my popatrzymy na postać i Pawła, i Piotra, no to co przedtem powiedziałem, to przecież nie byli ludzie, którzy swoje życie przeżyli nieskazitelnie od samego początku, że od samego początku byli wierni Panu, że od samego początku wszystko wypełnili tak jak potrzeba, wręcz przeciwnie.
Byli tymi, którzy no, nie zachowali się tak, jak wydawałoby się powinni się zachować. I kiedy my patrzymy na swoje życie, to również musimy sobie uświadamiać, że nasze życie poprzez ludzką słabość, ono też ciągle jest tym życiem, które no, łapiemy się, że robimy błędy, że dochodzimy czasami do sytuacji takich, że później za jakiś czas no, wstydzimy się tego, czy nawet byśmy nie chcieli, żeby w ogóle to się w naszym życiu dokonało, ale to się już dokonało. I przede wszystkim chodzi o to, żeby człowiek uświadomił sobie, że moja przeszłość nie jest tym wszystkim istotna. Jeżeli ja swoją przeszłość rozliczyłem z Panem Bogiem, to ona nie jest istotna. Istotny jest ten moment teraz. To są te moje decyzje, które ja podejmuję dzisiaj, decyzje, które służą właśnie przyszłości, decyzje, które służą mojej miłości Pana Boga. I dzisiejsza Ewangelia nam ukazuje tą scenę, kiedy Pan Jezus koło Cezarei Filipowej pyta swoich uczniów, za kogo mnie uważają. No jedni mówią, że za Jana Chrzciciela, za Eliasza, za Jeremiasza, jeszcze za innego z proroków. A Pan Jezus ich pyta, wy za kogo mnie uważacie? I wtedy Piotr odpowiada, Panie, Ty jesteś Mesjasz, Ty jesteś Synem Boga żywego. I jednocześnie musimy sobie uświadomić, że ta odpowiedź, ona w naszym życiu jest bardzo ważna. I tą odpowiedź każdy z nas powinien sobie zadawać, bo nawet teksty liturgii w ciągu roku kilka razy nam tą scenę pokazują, kiedy faktycznie powinniśmy sobie zadać to pytanie, jak ja dzisiaj, patrząc na to, mogę odpowiedzieć, kim Chrystus w moim życiu jest. Bo to jest pytanie, które bardzo mocno będzie świadczyło o tym, jak będzie wyglądała moja przeszłość. Bo kiedy my nie nawiążemy relacji z Panem, to my nigdy nie będziemy ludźmi, którzy będą chcieli całe swoje życie poświęcić Bogu. Nie będą chcieli no, to życie tak ustawiać, jakby Pan Bóg chciał, bo będziemy ciągle się obracać w tej rzeczywistości, w której my się obracamy, w rzeczywistości teraźniejszości, która bardzo mocno nas pochłania. I dlatego to pytanie o to, kim dla mnie jest Chrystus, jest istotne. Bo zobaczcie, kiedy my popatrzymy, dzisiaj dzieje apostolskie nam ukazują Piotra, który został aresztowany. Oczywiście to wszystko się już dokonało po zmartwychwstaniu, to są już te sytuacje, kiedy powiedział Panu, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham, to wyznanie tam nad Jeziorem Galilejskim i jednocześnie Piotr już wtedy świadomy tego wszystkiego, co się z nim dokonało, przecież on już był tym, który uzdrowił tego paralityka przy Złotej Bramie Świątyni. Pamiętamy, kiedy tam wchodzili do świątyni, leżał, <clears throat> siedział tam żebrak, który wyciągnął rękę, myślał, że jakąś otrzyma ofiarę od przechodzących właśnie apostołów, a Piotr się zatrzymał i mówi: nie mam srebra ani złota, ale to, co mam, to ci daję. Wziął go za rękę, wstań i chodź. Wiara Piotra. Kiedy popatrzymy na tą przeszłość jeszcze przed zmartwychwstaniem i zobaczymy tą jego słabość, to musimy sobie uświadomić, że my w podobnej sytuacji jesteśmy. I tutaj nie jest tak, że Piotr miał wyjątkowe zadanie, bo on, Pan go obdarzył tą mocą, że on później mógł uzdrawiać. Tu nie chodzi o to, bo Pan Bóg mu nie dał jakiegoś no, nadzwyczajnego zadania czy mocy, którą by na przykład on mógł, mógł uzdrawiać chorych, tak jak to czynił tak i samo jak święty Paweł. Ale on to mógł dokonać mocą swojej wiary. Wiara, która po prostu później przerodziła się w tą nawet pewność tego, że przecież Pan jest ze mną. I jednocześnie, kiedy go widzimy tutaj w więzieniu skuty, kiedy leżał dzień przed, przed swoją męką, no bo to jest sytuacja, która po prostu opisuje nam tą, bo na drugi dzień Paweł miał być, święty Piotr miał być po prostu ukrzyżowany. I wiedział, że będzie ukrzyżowany. I co, i co nam dzieje apostolskie mówią, że spał. Kto z nas by spał, jakbyś wiedział, że rano wstaniesz i cię ukrzyżują? Wiara Piotra. I kiedy my popatrzymy, kiedy on później idzie i już mają wykonać wyrok, to mówi do nich: przybijcie mnie głową do dołu, bo nie jestem godny umierać tak, jak umiera mój Pan. I przybijają Piotra właśnie głową do dołu. I umiera, wyznając właśnie wiarę. Kiedy patrzymy właśnie dzisiaj list świętego Pawła apostoła do Tymoteusza, to też jest ta sytuacja, kiedy Paweł już czeka w więzieniu też na wyrok, tylko Paweł wiedział ze względu na to, że był Rzymianinem, to na pewno go nie ukrzyżowano, nie, nie krzyż, bo Rzymian nie krzyżowano, ludzi wolnych nie krzyżowano, tylko to był, to był, no, jemu groziła śmierć przez ścięcie i faktycznie został ścięty. Ale jednocześnie, kiedy pisze do Tymoteusza, to mu powie: w dobrych zawodach wystąpiłem, wiarę zachowałem, teraz czekam na wieniec sprawiedliwości, który mi odda Pan, i jednocześnie dziękuję za to, że Pan go wyrwał z paszczy lwa. O co tutaj chodziło? Święty Paweł był świadomy tego, że jego życie przed nawróceniem było właśnie w ręku szatana, było w ręku po prostu tego lwa, który on nazywa, i tutaj właśnie czekając na swoją śmierć dziękuję mu za to, że go wyzwolił z tego i jednocześnie kiedy będzie, kiedy będzie umierał, kiedy po prostu pisze ten list, to właśnie dziękuję Panu Bogu i jednocześnie jest pewny, że otrzyma wieniec sprawiedliwości. My, moi drodzy, musimy mieć świadomi, bo zobaczcie, gdyby Paweł nie miał pełnej świadomości, że mu Pan przebaczył, tak jak Piotrowi Pan przebaczył, Jeżeli by nie miał świadomości, to nigdy by nie napisał, że czekam na wieniec sprawiedliwości, ale by napisał, mam nadzieję, może to już tak trochę zmyślam, mam nadzieję, że Pan Bóg mnie jakoś przepuści tam do Królestwa Niebieskiego, bo przecież to zrobiłem, czy tamto zrobiłem. A przecież dobrze wiemy, że Paweł był jednym z największych prześladowców Kościoła tam te, tego pierwotnego. I jednocześnie on jest świadomy tego, że Pan mu tego, to przebacza i jednocześnie wchodzi na całkiem inną drogę. I dlatego, moi drodzy, mówię o tym, bo tutaj warto sobie uświadomić i zadać pytanie, co spowodowało właśnie to wielką zmianę tych dwóch wielkich filarów Kościoła. Bo przecież byli kompletnie, no, charakterologicznie bardzo różni, to się oni się różnili praktycznie wszystkim. Ale jednocześnie to, co jedno mieli wspólne, no to głęboką wiarę w Chrystusa. Ale ta wiara w Chrystusa była właśnie związana z tym, że ukochali Pana do końca. I to pytanie, które Chrystus stawia, za kogo ty mnie uważasz, jest właśnie bardzo istotne, bo ono co pokazuje? Ono pokazuje moją relację do Pana Boga. I warto sobie to pytanie stawiać z tego powodu, że dopóki my nie odpowiemy sobie, że Bóg jest moją miłością, bo przecież czym jest moja wiara? Kiedy my mówimy o wierze, to my mówimy o moich relacjach, czyli my mówimy o tym, co nazywamy moją miłością do Pana Boga. I tutaj po prostu, dopóki my nie zbudujemy tej miłości, tej relacji naszej z Panem, to my nigdy nie będziemy tymi, którzy będą reprezentowali no, wiarę, nigdy nie będziemy tymi, którzy powiedzą paralitykowi wstań i chodź, nigdy nie powiemy temu, kto jest chory, bądź zdrowy, w imię Chrystusa ci to nakazuje, bo nie będziemy mieli miłości, która będzie motorem tego działania. Bo to jest, moi drodzy, tak samo jak kiedy my popatrzymy na życie rodzinne. No czemu na przykład mąż nie zdradza swojej żony, czy żona swojego męża? To nie dlatego, że nie ma okazji na zdradę, tylko dlatego, że kocha. Człowiek, który kocha, to kwestia nawet zdrady nie wchodzi w grę, czy nie wchodzi w ogóle pod uwagę ze względu na miłość, która nie dopuszcza takiej możliwości. Człowiek zdradza wtedy, kiedy faktycznie coraz rzadsze czy coraz słabsze są te relacje z drugim człowiekiem. I kiedy my patrzymy na Pana Boga, to musimy sobie uświadamiać, że ta moja miłość do Pana Boga, ona będzie się odzwierciedlała tym, że ja będę żył tak, jak żyje każdy chrześcijanin, że ja będę gotowy coś dla Pana poświęcić, że ja, kiedy będę mówił o mojej wierze, to będę mówił z całą pewnością o tej miłości, którą ja mam do Pana Boga i jednocześnie będę świadomy, że nawet to, ta moja przeszłość, która może nie była chwalebna, ta moja przeszłość, która może tak czy inaczej wyglądała kiedyś, że ona w oczach Pana Boga zniknęła, bo Pan mi to przebaczył. Wyznałem to Panu i Pan powiedział, idź i nie grzesz więcej, idź i żyj tak, jak chciałbym, żebyś to realizował. I dlatego, kiedy my patrzymy, moi drodzy, dzisiaj na tych dwóch apostołów, którzy tak wiele wnieśli do Kościoła, bo przecież i Piotr został pierwszym papieżem, ale zobaczcie, jakie Bóg ma za, za zaufanie do człowieka i zresztą do każdego z nas. To przecież gdybyśmy byli tymi, którzy by mianowali na przykład pierwszego papieża, no to myślę, gdybyśmy tak znali Biblię dokładnie i znali po prostu osobowości apostołów, to na pewno byśmy wybrali Jana. Przecież to był jedyny, który był pod krzyżem. To był jedyny, o którym po prostu możemy powiedzieć, że on kochał Pana Jezusa i był praktycznie zakochany w Jezusie i się naturalną takim, no wydawałoby się, kandydatem na to, żeby był papieżem, no to był przecież Jan Apostoł. A tu się nagle okazuje, że Piotr, ten, który zdradził, który się go wyparł, Pan wierzy człowiekowi do końca. I my musimy sobie zdawać sprawę, moi drodzy, że nie możemy żyć w świadomości, że mój grzech będzie determinował moje decyzje, moje wybory, że to wszystko, co ja podejmuję dzisiaj, jako człowiek, który próbuje budować relacje z Panem Bogiem, nie możemy się oglądać w przeszłość. I człowiek, który nie uwierzy Panu Bogu w to, że On mi przebacza, bo przecież kiedyśmy w Wielki Piątek stali pod krzyżem i kiedyśmy patrzyli na to, co Chrystus wycierpiał dla mnie, to właśnie tam moje grzechy zostały zmyte. Tam jest ta moja pewność, że te grzechy, które byłyby nawet najgorsze, Pan mi przebaczy. I jednocześnie to, co jest istotne, to co już mówiłem, to jest właśnie to moje dzisiaj. To jest to, że ja dzisiaj podejmuję, Panie, decyzję, Panie, ja Ciebie kocham. Ja jestem gotowy dla Ciebie poświęcić wszystko, ja jestem gotowy dla Ciebie żyć, jestem gotowy dla Ciebie po prostu być świadkiem i być przykładem chrześcijańskiego życia. I kiedy my patrzymy na czasy, w których my żyjemy, środowisko, w którym my żyjemy, to ono się praktycznie nie różni od tego środowiska, w którym żyli no, pierwsi apostołowie, bo przecież i wiele agresji było ze strony przecież i władz, i środowiska, w którym oni żyli. Tak jak my przecież, no popatrzcie, jak my żyjemy, podobnie funkcjonujemy dzisiaj, przecież no, jesteśmy mniejszością, mniejszością, która po prostu na którą patrzą ze zdziwieniem, bo przecież wielu z was, na przykład jak się próbuje przyznać przed swoimi kolegami w pracy, że chodzę do kościoła, że się modlę, no to patrzą ze zdziwieniem na nas, że my jeszcze w dzisiejszych czasach wierzymy, że w dzisiejszych czasach jeszcze po prostu no, przyjmujemy to, że Pan Bóg jest naszą miłością życia. I chcielibyśmy dzisiaj, moi drodzy, kiedy nam Kościół przedstawia tych dwóch wielkich apostołów, uświadomić sobie i zadać sobie to pytanie, które Pan stawia dzisiaj apostołom, bo to nie jest tylko pytanie skierowane do nich, ale to jest pytanie skierowane, skierowane również do każdego z nas. Za kogo ty mnie uważasz? I chcielibyśmy dzisiaj prosić Pana o tą wiarę, bo tak jak wspomniałem, dwie te postacie miały te chwile słabości, miały te chwile które na pewno z których nie byli chwalebni, ale mieli pełną świadomość, że Pan im przebacza i dlatego tak daleko poszli. I jeżeli ja również uwierzę w to, że Pan mi przebaczył i podejmę decyzję i odpowiem: Panie, Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś Mesjaszem, Ty jesteś Synem Boga żywego, to moje życie również może stać się takim, jak stało się życie apostołów i Piotra, i Pawła. I chcielibyśmy dzisiaj prosić o wiarę, chcielibyśmy prosić o to, żebyśmy byli autentycznymi świadkami we współczesnym świecie, bo tak jak wspomniałem, żyjemy w trudnych czasach i na pewno bycie świadkiem dzisiaj Chrystusa we współczesnym świecie wymaga wiele zaparcia i wiele trudu, ale jednocześnie wielkiej miłości, żebym się nie bał, żeby moja miłość przezwyciężała strach, tak jak patrzymy na apostołów, potrafili miłością przezwyciężyć to, co nazywamy strachem.